Witam wszystkich. Dzisiaj, no dzisiaj W S ki niestety nie będzie. Dzisiaj zajmę się moją G S X R-ą. Ma ona niewielki problem z którymś z gaźników, a mianowicie przepuszcza zaworek iglicowy. Eee, kupiłem całe zastawy naprawcze na wszystkie cztery gaźniki, więc wszystkie cztery gaźniki zostaną rozebrane, wszystkie cztery gaźniki przejrzę. We wszystkich gaźnikach także wymienię te zaworki iglicowe, żeby nie mieć problemów już w nowym sezonie. Pokażę w filmiku, jak dostać się do tych gaźników, jak je wyciągnąć z motocykla oraz tak na szybko budowę wewnętrzną gaźników Mikuni, bo akurat w takie gaźniki no, jest wyposażona G S X R. Także zapraszam na filmik, ja zabieram się do roboty. Czyli po kolei co robimy? Najpierw trzeba usunąć siodełko. Jest ono tutaj na dwóch śrubach. Następnie podciągamy do góry bak. Jedna śruba, druga i będziemy go windować do góry. Tak to mniej więcej wygląda. Bak już jest u góry. Kolejna rzecz. Tutaj odkręcamy airboxa. Dodatkowo tutaj mamy opaski. Mam nadzieję, że będzie widać. Przy gaźnikach odpinamy przewietrzanie skrzyni korbowej. Jest to poprowadzone do puchy oraz tu pod spodem po odchyleniu całego airboxa będzie widoczny przewód, który idzie do gaźników. Jest taki przewód przelewowy. Czyli jak przynajmniej w moim wypadku by tak było, jak mi puściły zaworki iglicowe, to całe paliwo poszło, nadmiar paliwa, który podpompowała pompa paliwa. Ona jest elektryczna, jest tutaj w baku. Poszło tym akurat przewodem przelewowym do airboxa, a potem wszystko pod motocykl. Było tego sporo i no na szczęście w miarę szybko to zauważyłem. Nie, nie było nawet próby kręcenia, kręcenia silnikiem, więc nic się wielkiego nie stało, oprócz tego, że trochę śmierdziało w garażu. Dobra, czyli odkręcam po kolei airboxa. Tutaj opaski, tutaj poodpinam wszystko, powypinam i będzie już widać gaźniki. I tak to wygląda bez airboxa. Eee, kolejną czynnością, jaką zrobimy, trzeba odkręcić gaźniki od króćców. Wyostrzenie, wyostrzenie. Króćce mają swoje, to jest dokładnie ta śrubeczka. Dojście do niej jest fatalne, ale Suzuki pomyślało nad tym. Ten otwór w ramie jest przelotowy i wychodzi centralnie na śrubkę. Jest to tak samo z drugiej strony. Tak na dobrą sprawę jedna śruba tutaj obsługuje dwa gaźniki. Jest ona dość długa. Tutaj widać przedłużenie, jest w takiej rurce aluminiowej i dopiero tutaj idzie. Więc jeżeli tu odkręci, będziemy odkręcać, uwalniamy dwa gaźniki na raz.
Odkręcę z tej strony, tutaj przez otwór, drugi otwór jest z tamtej strony i gaźniki będziemy wyciągać. Ok, żeby było wiadomo dokładnie, o co mi chodziło. Czyli tak, tutaj mamy śrubkę, zaczyna się ona tu. Mamy trzeci gaźnik, króciec ssący. Tutaj mamy poprzeczkę, taką rurkę aluminiową. Tutaj mamy drugą objemę do czwartego gaźnika. I to się właśnie mniej więcej tak odkręca, czyli ciach i lecimy. I wtedy z automatu obydwa gaźniki są uwalniane. Jak widać, tam się będzie obracało, tak. Z drugiej strony robimy to samo. Jeszcze przed wyciągnięciem gaźników trzeba rozpiąć czujnik położenia przepustnicy. Znajduje się on tutaj. Tu jest wtyczka, do góry wyciągamy. I to wszystko, co, co trzeba po-, podłączać. Oczywiście jeszcze paliwo. Trochę się zapędziłem z tym wyciąganiem gaźników, bo jeszcze trzeba wykręcić linki przepustnicy. Czyli tak, mamy tutaj linkę, linkę gazu otwierającą, zamykającą, plus do tego linkę ssania. Jeszcze, żeby tego było mało, w G S X R mamy tutaj linkę od regulacji wolnych obrotów. Pokrętło znajduje się tutaj pod spodem. No, dokładnie. To jest to wyostrzy, wyostrzy, czyli znajduje się przy zbiorniczku z cieczą chłodzącą. Jeżeli też będą osoby, które zastanawiają się, gdzie tutaj podpina się wakuometry, już pokazuję. Tutaj w bloku w głowicy, dokładnie tu jak jest mój palec, znajdują się śrubki. Te śrubki odkręcamy i wkręcamy tam rurki, a potem przewody do zegarów. Linki, jak widać, są już pododk-, poodkręcane. Jeżeli chodzi o ssanie, jest to wyciągane, więc nie ma co się z tym siłować na razie. Tutaj linkę mam. Tu jest wtyczka od pompy paliwa, jest wypięta. Teraz gaźniki, jak wyciągamy, zdecydowanym ruchem robimy pyk i one po prostu wyskoczą nam. Nie ma w tym żadnej filozofii, nic się króćcom nie stanie. Tak to się po prostu wyciąga. Jeszcze zostało odłączyć paliwo i wyciągnąć gaźniki. Jeszcze jedna rada, jeżeli będziemy mieli pełne komory pływakowe w paliwie, ja akurat spuściłem sobie paliwo, tutaj można przez te tymi śrubkami i tutaj są krójce, pod które można podłączyć wężyk. Tym się sprawdza w G S X R między innymi też poziom paliwa. Czyli podłączamy wężyk, jest tutaj punkt i tu musi się zgadzać. Więc ja mam paliwo spuszczone, więc nie będę się musiał o tym martwić, ale jeżeli będziemy mieli paliwo w komorach pływakowych, to po przechyleniu gaźników na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tym wężykiem pójdzie nam paliwo tu na silnik, więc albo sobie podkładamy dużo szmatek, albo robimy to tak delikatnie, by za bardzo nie przechylać tymi gaźnikami i nie powodować przelania po prostu paliwa z komory pływakowej tutaj na przelew. Ok, ściągam gaźniki i widzimy się już na stole. Gaźniki są już na stole. Teraz tak, zanim po, poodkręcam komory pływakowe, najpierw obmyję z brudu gaźniki, tak żeby nic się tam nie, nie dostało, zwłaszcza że gaźniki niedawno, bo one mają ogólnie są z sześćset kilometrów po oczyszczeniu. Niestety nie wymieniałem wtedy zaworków iglicowych i oryginalne po prostu ze starości puściły. Jeżeli chodzi o ten motor, jest też no, motor kupiony w cenie złomu i w stanie, jak ja go kupowałem, był w stanie agonalnym. On nie odpalał, nie jeździł, nie hamował. Przy samym kupnie udało się go na chwilę odpalić, ale w ogóle nie trzymał wolnych obrotów, w ogóle nie wchodził na obroty. Jedyne obroty, na których chodził, to tak cztery pięć tysięcy i to było koniec. Więc no, samo odpalenie zajęło w sumie dwa dni, bo tam na początek pojawiły się problemy z gaźnikami, które były wyczyszczone w wanience, było to wszystko roz-, rozebrane. Teraz żałuję, że, że kupiłem tylko uszczelki do komór pływakowych, a nie kupiłem całych zestawów. Śpieszyło mi się. Jak widać, no nie opłacało się. Teraz mam zestawy takie, gdzie mamy i zaworki iglicowe, i gniazda, i nowe śruby, trochę o-ringów, więc, y, będzie można powymieniać jeszcze kilka rzeczy. O tyle fajnie też, że w tym zestawie, jak widać, y, gniazdo zaworka iglicowego jest już, e, z filterkiem. Tutaj tych filterków nie było. Ja nie było, mogłem wtedy dostać, nie wymieniałem. A po prostu jak motocykl odpalił, tam jeszcze były problemy z elektryką, między innymi z cewkami, bo tam wszystko było drutowane, przewody ktoś nie lutował, tylko sobie poskręcał, wrzucił w koszulki termokurczliwe i, i no, przez jakiś czas to chodziło. W sumie z elektryką, z dojściem do elektryki, co jest i gdzie go boli, zajęło mi w sumie ponad tydzień. Był prawie cały motocykl rozebrany. Ale wracając do gaźników. Przepłukuję tutaj preparatem do czyszczenia gaźników.
Lecę tutaj go z zewnątrz, żeby żaden kurz się nie dostał. Otwieramy komory pływakowe. Zobaczę, jak to w środku wygląda. Mam założony na baku filterek, więc nie powinno być syfu w samych komorach. Zobaczymy, jak to wygląda. I wymieniamy yy, zaworki, plus do tego od razu dam znowu nowe uszczelki komór pływakowych. Yy, no i wszystko. Poskręcamy i zobaczymy, czy trzymają, bo często jest tak, że no niekoniecznie nowe zaworki muszą też dobrze trzymać. Na pewno będzie trzeba sprawdzić poziom paliwa w komorach pływakowych, bo może się to, może nie to, że przestawić, ale no może być inny punkt zamykania zaworków. No i wtedy będzie trzeba też podregulować yy, przy okazji poziom paliwa. Także opłukuję, zaczynam rozkręcać. Pokażę już, jak będą pościągane komory pływakowe, przynajmniej w pierwszym gaźniku. Ok, komory pływakowe mamy porozkręcane. Tak wyglądają gaźniki Mikuni w środku. Tutaj mamy pływaki, zaworki iglicowe pod spodem. Tutaj mamy dyszę wolnych obrotów, tutaj mamy główną. Nie ma większej filozofii. Jeszcze postanowiłem go trochę bardziej rozebrać i przedmuchać go całego oraz przepuścić przez niego płyn do gaźników, który mam, więc przed dmuchaniem należy usunąć przepustnice suwakowe, czyli inaczej podciśnieniowe. Więc one są już poluzowane, zaraz je powyciągam. Gaźnik zostanie rozebrany, czyli wszystkie dysze powykręcam, powyciągam pływaki, powyciągam zaworki, od razu gniazda. Wszystko będzie przemyte, przedmuchane no i poskładane. Lecimy dalej. Przepustnice mamy powyciągane. Dalej rozkręcam, jak widać, wziąłem się za dyszę, czyli wykręcam wszystkie dysze. Komory pływakowe wek. Zaczynam płukanie, wszystko wypłukam preparatem, który mam do gaźników. Przedmucham i zacznę po prostu skręcać już na nowych zaworkach iglicowych oraz tam część o-ringów, które są w zestawie, od razu będą wymienione. Lecę dalej. Ok, pływaki podemontowane. Już wiem nawet, co się stało i dlaczego no nie trzymał mi. Nie wiem, czy to będzie na filmiku widać, ale tu po wyciągnięciu, no, spróbuję to zaostrzyć. Po wyciągnięciu zaworka iglicowego widać paproch. Mimo że jest filterek tam założony, jakoś się to dostało. Niestety na gnieździe zaworka iglicowego nie ma sitka, które by to po prostu zatrzymało. Więc przez taki niewielki paproch prawdopodobnie no, całe to rozbieranie, taki problem, jaki miałem z moim Gigsem. No nic, resztę zaworków także wyciągam. Będą one wymienione, tak samo gniazda, będą w końcu założone te siteczka, czyli filterki.
I biorę się dalej. Ok, gaźniki są już wypłukane. Nie było jakiegoś tam większego syfu w nim, w nich. Teraz zaczynam składanie. Składanie zacznę od montażu tutaj gniazda worków iglicowych, potem pójdą zaworki iglicowe, pływaki. Zostanie ustawiony poziom paliwa. Poziom paliwa w tych gaźnikach wynosi siedem milimetrów, czyli jest mierzone tutaj od krawędzi do pływaka i to ma wynosić siedem milimetrów. Potem jeszcze po zamontowaniu gaźników na motocyklu będzie to skontrolowane, czy gdzieś się nie pomyliłem. No jeżeli będzie wszystko ok, motocykl będzie odpalony. Wszystkie o-ringi, które montuję, delikatnie nawilżam olejem. W gaźniku oczywiście nic na siłę, wszystko z czuciem, delikatnie. To nie są wyścigi, mamy czas. Pierwsze gniazdo mamy. Lecimy drugie gniazdo. Zanim jeszcze wkręcę ostatni, ostatnie gniazdo, pokażę, o co chodziło z tymi filterkami. Mam nadzieję, że wyostrzy. To jest stare gniazdo. To jest nowe. Na samym końcu, jak widać, ma takie siteczko. To siteczko zapobiega dostawaniu się właśnie takich śmieci, przez które ja miałem problemy. Gdyby było takie siteczko, nie byłoby dzisiaj rozbierania gaźników. A że no nie było. Akurat w momencie, kiedy ja składałem G S X R pierwszy raz, nie miałem dostępu do tych siteczek, zresztą teraz też jest lekki problem z tym. No to było poskładane bez tych siteczek, no i no jest problem, ale był. Ok, pływaki mamy pomontowane. Dlaczego nie pokazuję, jak się ustawia mm, poziomu? Dlatego, że mi to zajmuje bardzo długo czasu, więc sam filmik by trwał z czterdzieści minut, zanim po kolei sobie wszystko na spokojnie sprawdzę. Dwa, jest to opisane dość ładnie w instrukcji obsługi G S X R i trzeba się trochę nagimnastykować. Niestety ja mam stół niewielki, więc no raz, że wygląda to komicznie, dwa, że mówię, no zajmuje to mi trochę czasu, żeby to zrobić dokładnie tak, jak miało być. Dlatego no nie pokazuję tego. Teraz jeżeli chodzi o dalsze składanie, wszystkie części, które, które będą montowane do gaźnika, będą na pewno muszą być przepłukiwane. Dlaczego nie pokażę, tutaj tego nie będzie widać.
Ale są na przykład mikro, mikro śmieci. Pokażę, pokażę. Tutaj widać delikatnie, że jest jakiś malutki śmiotek. To wszystko będzie płukane, czyszczone, przedmuchiwane i dopiero wkręcane w gaźnik. I tak cały gaźnik najpierw poskładam tutaj komorę pływakową, potem przerzucę na, na drugą stronę i zostaną przepustnice zamontowane. Jedyne, co warto sprawdzić, czy nigdzie nie przycinają się nowe zaworki, bo jeżeli się przytnie, przytnie lub zostanie, nie wiem, jakoś inaczej zamontowany, to po prostu nam przeleje na dzień dobry paliwo. Miałem tak, popełniłem taki błąd, dlatego uprzedzam, bo, no bo zdarza się. Dlatego warto sprawdzić, czy wszystko chodzi płynnie, czy się otwierają, zamykają. Można sobie tutaj dmuchnąć, przewrócić gaźnikiem w prawo, w lewo. Będą się otwierały, zamykały. Warto to sprawdzić. Dobra, po kolei płuczę dyszę, przedmuchuję je, montuję w gaźnik nowe uszczelki i składam dalej. Ok, wkręcam powoli wszystkie dysze. Tak jak wcześniej mówiłem, wszystko jest przed kręceniem dmuchane, żeby nie wkładać tego do czystego gaźnika z syfem. Wszystko robimy delikatnie, bez pośpiechu. Z czuciem zakręcamy, tak żeby śrubokręt się nie poślizgnął. Jak także widzicie, ja mam wszystko posortowane, tak, czyli każdy gaźnik ma swoją kolejność. Nie mieszam tego. Wszystkie części, które były, są wkładane. Stare części, które już nie będą, są odkładane do pudełeczka. Tak, żeby nic mi się nie mieszało, żebym potem nie myślał, czy przypadkiem coś dobrze zakręciłem, czy dałem nową część, czy, czy starą. Wszystko, co jest montowane, jest po prostu sortowane. Jest w miarę porządek, nic się nie majta, nic się nie gubi. Skręcam dalej. Wszystkie dysze mam już na miejscu. Czyli tutaj cały dół gaźnika mam już przyzbrojony. Teraz wkręcę śruby od regulacji składu mieszanki, ale śruby będę, mimo że mam nowe, to będę skład, wkładał stare. Niestety nowe różnią się trochę od, nie wiem, czy to będzie widać na filmiku, różnią się trochę od starych, więc jedyne, co w starych wymienię, to o-ringi, które są tutaj na samym końcu. Ja już mam dość mocno sklepane te o-ringi, więc w zestawie są nowe, malutkie, więc je po prostu wymienię i śruby do regulacji składu mieszanki będą oryginalne, takie jakie były w tym gaźniku. Bez problemu się dało na nich gaźniki wyregulować, motor trzymał wolne obroty, chodził naprawdę bardzo fajnie, więc nie będę kombinował, bo, bo nie warto zmieniać coś, co dobrze chodzi. Składam dalej.
Wszystkie gaźniki już mam pozamykane. Śrubek nie zmieniałem, mimo że w zestawie mam nowe. Są one jednak na śrubokręt. Ja wolę mieć na imbus. Wcześniej zamieniłem oryginalne śruby na imbusy. Łatwiej się to odkręca, nawet jak są trochę mocniej przypieczone, będzie na pewno prościej. Teraz zostało mi jedyne co zamontować przepustnice, które są dekielki, sprężyny i całe gaźniki już mogą wracać do silnika. Teraz zapewne kilka osób się skrzywi i powie, no ziomek, nie tak się czyści gaźniki. Zgadza się. Akurat w tym filmiku jedynie usuwam niewielką usterkę, która wyszła, czyli yy, przecinający się zaworek iglicowy, który był na jednym gaźniku, a dokładnie no, śmiotek, który się, się tam jakoś znalazł. Gdybym za pierwszym razem zastosował gniazda z sitkami, nie byłoby tego problemu, nie byłoby tego rozbierania. No wtedy nie miałem, teraz zakupiłem na wszystkie gaźniki, więc i tak musiałem wszystkie rozebrać, żeby to zamontować, więc przy okazji zweryfikowałem całą resztę, tak. Teraz to zrobię, będę miał na sezon spokój. Jeżeli chodzi o rozbieranie gaźników, tak jak kiedyś wspomniałem, wszystkie te gaźniki były rozczłonowane, po kolei lądowały w wanience, były przepłukane. Cały czas używam jednej chemii do płukania gaźników, sprawdza się. Była także weryfikacja uszczelniaczy na przepustnicach tutaj obrotowych. Jest przepustnica. Tutaj są poszczególne uszczelniacze, bo jest to na osi. Były także wymieniane o-ringi, które łączą szynę, przez którą idzie paliwo. Czyli jak rozpołowimy, znajduje się to tutaj. Są tutaj po prostu o-ringi, które można bez problemu wymienić. W zestawie są, teraz nie wymieniam, bo było to wymieniane niedawno. Dlatego w tym filmiku usuwam tylko usterkę. Nie jest to filmik instruktażowy, jak czyścić gaźniki, ponieważ de facto no, te gaźniki były tylko lekko przepłukane, lekko wyczyszczone z tego kurzu, który się pojawił przez kilka tygodni użytkowania tego motocykla. Dobra, koniec gadania, zabieram się za przepustnicę i cała reszta ląduje po złożeniu w motocyklu. Ok, czyli wkładamy gaźniki. Zaczynamy od montażu linki ssania. Więc usuwamy linki od gazu. Staramy się natrafić na krótce. Tutaj już mamy. Sprawdzamy drugą stronę.
I wszystko. Gaźniki siedzą. Montujemy linki. Podpinamy pompę paliwa. Nie zapomnieć. Przewód paliwowy. Gaźniki są na swoim miejscu. Pompa jest już podpięta do prądu, więc przekręcam kluczyk. Napełnimy, napełnię komory pływakowe. Zobaczę, jak się zaworki nowe zachowają. Jeżeli nie przewalą paliwo tutaj, no to spróbujemy odpalić Suzuki. Trochę stało, więc ok. Na razie nic się nie dzieje, paliwo poszło. Jeszcze raz. Nigdzie nie kapie, nigdzie nie cieknie. No to jeszcze raz. Powinno być ok. Dobra, sobie jakoś telefon umieszczę i spróbuję odpalić się przynajmniej na chwilę. No to próbujemy. Trochę jeszcze zimno. Fu, trzeba będzie.
Boxa mamy zamontowanego, więc można palić. Jak widać, G S X R dosyć fajnie pali. Jeszcze muszę sprawdzić tylko jedną rzecz, ale to muszę poczekać z jakieś dwadzieścia minut, jeszcze raz ją odpalę, ponieważ był problem, gdy motor postał dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, miał problem z odpalaniem. Zobaczymy, czy, czy zaworek nowy załatwił sprawę. Trzeba jeszcze wykonać synchronizację gaźników, ale to już zrobię na wiosnę, jak będę miał możliwość porządnego rozgrzania motocykla i pobawienia się bez gazowania siebie w garażu. Bo niestety nawet mimo otwartych drzwi, no, no są spaliny i nie będę się truł tylko po to, żeby na siłę coś regulować. Dlatego do synchronizacji wrócę na wiosnę, synchronizuję i mam nadzieję, że motocykl będzie latał spokojnie przez cały sezon. Do zobaczenia wszystkim, pozdrawiam, na razie.